Tak sobie cały czas myślę, jakby to zrobił Wojtek, jakby on tu był, co by on najpierw powiedział, bo ja myślałam już ostatnio, jak już ta książka już miała ujrzeć światło dzienne, tak sobie myślę, no trzeba będzie coś powiedzieć. I co rano nie mogłam wstać z łóżka, leżałam i miałam cudowne, cudowne myśli. Le- obok leżał długopis, kartka, spisywałam je, ale co rano były, były inne początki. Tych początków mam tyle i teraz mam taki, nie wiem, który to wybrać, ale, ale mimo wszystko taki jeden wątek się zawsze przeplatał. Zaczynamy, mi się wydaje, że od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. To jest ten wątek, który się tak, tak przeplatał w tych moich, w tych moich porannych zapiskach. Rok sześćdziesiąty dziewiąty, bardzo znamienny dla Dzierżoniowa. W tym roku piłkarki ręczne wywalczyły pierwszą ligę. Sensacja. Sensacja potworna w Dzierżoniowie. Nikt, nie, Dzierżoniowie, który nie miał w ogóle tradycji piłkarki, piłkarskich. Nagle są dziewczęta, wspaniałe dziewczęta, ale co, nie ma hali, tak? No i trzeba było jeździć aż do Płocka. Załatwiono nam autokar, wożono nas trzy razy w tygodniu do Płocka i z powrotem rozgrywałyśmy tam mecze. Ale nie daj Boże, jak przyjechały drużyny z Górnego Śląska, to byłyśmy przegrane. Był taki tumult, taka wrzawa, że ta garstka naszych kibiców z autokaru to nawet nie miała żadnych szans. Mecze były straszne. Przez, przez ten huk i przez, przez to byli, właściwie graliśmy na, często na obcym boisku. No bo tak było. Ale ta data była znamienna, to był właśnie czerwiec sześćdziesiąty dziewiąty rok dla Dzierżoniowa i dla mojego życia, bo ta pierwsza liga przyniosła mi też mojego męża. No a jak to było, to wam opowiem, dobrze? Więc tak, był początek listopada sześćdziesiątego dziewiątego roku, po przegranym meczu, sromotnie przegranym, bo ta wrzawa była taka, że mózg wstawał, e, siadłam na ławce i aż potem po meczu nie mogłam nawet, e, nawet do szatni mi się nie chciało, siedziałam na ławce i, i, i strasznie płakałam. No i jakoś się pozbierałam i potem siadając do autokaru, moja koleżanka, najlepsza koleżanka Ala Kuleta mówi tak: trener powiedział, że masz usiąść koło tego pana. Ja mówię, daj mi święty spokój, nie usiądę koło żadnego pana, nie znam tego pana. I tak, ale byłyśmy tak wychowane. Ale trener powiedział. Było odwrotu. Dobrze, usiadłam koło tego pana, nawet na niego nie spojrzałam. Patrzyłam przed siebie, zła, zmęczona. Nagle słyszę z boku takie piękne słowa. Jaka pani musi być wrażliwa. Jak pani przeżywała ten mecz, jak pani płakała ten mecz. Ja tak chciałem panią pocieszyć, ja stałem z tyłu, ale nie odważyłem się przeszkodzić. I wtedy spojrzałam na niego i sobie pomyślałam, nawet fajny, nie? Odprowadził mnie do domu. Ja tylko wpadłam do domu, rzuciłam torbę z powrotem, krzyknęłam rodzicom, zaraz wracam. Poszliśmy na taki wieczór, piękny wieczór. On tak pięknie mówił, dalej pięknie mówił. To moje zmęczenie znikło, smutki się zamieniły w radość. Naprawdę, zrobił się taki piękny wieczór. I to było, pamiętajcie, na początku listopada sześćdziesiątego dziewiątego roku. A na Boże Narodzenie ten pan został moim mężem. Tak to, <laughs> tak to było.
To jest życia. Czasami byłam też zła, bo nie mogłam mieć swoich tajemnic. Siedziałam smutna przy stole i tak się gryzłam z czymś tam. On tak patrzy na mnie i mówi, no, no i czemu się martwisz? Zrobimy to tak i tak. A ja mówię, o, a skąd wiesz, że ja o tym myślę? No bo ja czytam w tobie w książce. No i, i wiecie Państwo, czasami takie to było. Chciałam coś mieć tajemnicę, ale nie umiałam kłamać i zaraz się wszystko... A jak się zakręciłam, to tak się zamotałam, że to, to, już, to już nic nie pomogło, to już byłam pogrzebana. Także to było takie, to było takie zrozumienie, takie wewnętrzne. Takie, że, że i, i, i taka ufność, że w każdej chwili, nawet tej najgorszej, mogłam, mogłam na nim polegać. I widzicie, że nie płaczę. I teraz też mi pomoże. I stoi tutaj. Dziękuję Ci, Wojtek. Dziękuję bardzo. I teraz moja córka, bo ja nie chciałam dużo mówić, może tak, przytoczy biografię tatusia, bo to tak ładnie mówi, tatuś i tatuś, ja. Dobrze? A ja przytoczyłam te nasze piękne, piękne lata. Sportowe, młode lata, cudowne lata.
Podkreślają. On był po prostu, jakim on był człowiekiem. Ci, co jego znają, już na pewno to pamiętają. On był po prostu człowiekiem uczciwym. Uczciwym, serdecznym, hojnym, pomocnym. Dla, dla przyjaciół by oddał ostatnią koszulę. I bardzo zawsze cierpiał i się przejmował losem innych ludzi. I tak właśnie myślałam nawet jest, tak jak jest nawet na jego grobie, na pomniku napisanym um, jeden, e, po prostu jedna fraza Leopolda Staffa, że nie wabił go spiżowy pomnik, te wszystkie um, rozgłośne trąby i huczne brawa. Lecz on, e, wzburzała go niesprawiedliwość, nie znosił znęcenia się nad słabszymi. I to właśnie, um, myślę, jego najlepiej określa. I przypomniało mi się właśnie też um, takie jedno wydarzenie jeszcze, jak ja byłam bardzo malutka i żeśmy mieszkali już na emigracji w Niemczech, bo to po jego internowaniu musieliśmy jednak, byliśmy no, zmuszeni już trochę do wyjazdu. Wyjechaliśmy w osiemdziesiątym drugim roku, ja wtedy miałam pięć latek, mój braciszek miał dziewięć miesięcy. I um, tatuś nas dalej tak całoczasowo w duchu Polski, um, w tradycji kultury polskiej, nas dalej uczył polskiej mowy, także przepraszam, jak może <laughs> nieraz jakieś błędy gramatyczne powiem, albo może nieraz nawet słów brakuje, ale tak muszę powiedzieć, nigdy nie chodziłam do polskiej szkoły, także polskiego nas tylko rodzice uczyli, um, dyktanda nieraz mama prowadziła, ale nauczyli nas tak, że piszemy, że czytamy, może z błędami, <laughs> ale jeszcze rozmawiamy po polsku. I tak właśnie pamiętam jedno takie zdarzenie, jak tatuś sobie wydrukował wizytówki. I na te wizytówki, także w Niemczech, napisał tak: Wojciech Cabaj, spawacz elektryczny, magister historii.
A ja wtedy byłam nastolatką, może trzynaście czternaście lat i tak z takim niezrozumieniem w ogóle mówiłam tak: tatusiu, no ale jak to? Jak ty to mogłeś napisać? Spawacz? Przecież jaki ty jesteś spawaczem? Przecież to się pisze na wizytówkę historyk. Pan ma, ty jesteś panem magistrem, a jakim spawaczem? Poza tym ty żyjesz tymi książkami, ty żyjesz tą historią. A on się tak na mnie popatrzył i powiedział: Laluniu, ale ja wiem dokładnie, co ja napisałem. Ja tobie też powiem, że ty jeszcze jednego czasu zrozumiesz, dlaczego tak napisałem. I tak jeszcze powiedział, bo ciężką pracę, czy w ogóle pracę człowieka zawsze się ceniło i zawsze się ceni. A studia, mówię, mogą tylko rozszerzyć horyzonty, ale nigdy nie dadzą mądrości życiowej. Mądrość życiową, mówił, to albo się ją ma, albo się jej nie ma. Mówi, jest tysiące, może być studiowanych inżynierów, ale nie będą mieli tego, co powinni na przykład mieć, a jest też dużo szarych robotników, którzy tętnią tą mądrością życiową. I właśnie tak te lata upłynęły i e, spełniło się właśnie to, co tatuś powiedział, że doszłam do tego i zrozumiałam. I tak właśnie jak myślę o tej wizytówce, to to naprawdę też tak w tych dwóch słowach oddaje, kim on był. Był to człowiek pracy.